Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Idziemy robić kawę od razu. Dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz. Ja i moja kawka w tym moim nowym kubeczku, co widzieliście, haul pepkowy. Tak naprawdę go dzisiaj nagrywałam i dzisiaj stwierdziłam, że nagram też vloga, ale wy go zobaczycie po pepkowym haulu. Tutaj mam jeszcze dwa paragony, muszę popatrzeć sobie, wiecie co, ja tak lubię sobie patrzeć później, a co ile kosztowało. I ten talerz, taki duży półmisek, był spakowany w taką bibułę. Wiecie, że ja tu zostawiam te bibuły, no i takie papiery, no te papiery do jakichś ozdob, do chowania czegoś naprawdę, ale to mi się przyda, bo będę robić ten kalendarz adwentowy. Tak, teraz Wam o tym mówię, jak tyle czasu jeszcze do tego. Mówię szybko, żeby mi tu kurczę bateria na czerwono miga, żeby mi nie urwało, bo zapomnę później, co mówiłam. I ja wiem, jak będzie wyglądał mój kalendarz adwentowy i by włożyć rękę i przebić coś, przyda mi się taka bibuła, takie sztywne, więc powycinam. No i jak Nikola będzie chciała wyjąć ten swój prezent, będzie musiała włożyć rączkę, no i to przerwać. To będzie tak lepiej wyglądało niż tak otwiera się i od razu widać okienko, co tam jest, więc żeby trochę było takie niespodzianki, takie bibuły sobie zbieram, odkładam, mam już ich kilka. Na początku myślałam, żeby kupić, ale później stwierdziłam, że dlaczego nie, mogę to przecież wykorzystać tak samo jak na AliExpress mam w koszyku takie właśnie bibuły kolorowe, więc może coś zamówię. Właśnie, bo mi przyszły dwie paczki z Ali. Ja teraz zobaczę sobie, co tu w ogóle mi przyszło. Kurczę, holowy cały czas ten mój u mnie ten miesiąc, bo i AliExpress już się naprawdę <sighs> właśnie zbliża. Już tego naprzychodziło tyle. A nawet rozerwałam. Na szczęście to już jest wypsikane i w ogóle. I co my tutaj... A, okej. Nie pokażę Wam. A tutaj, to tutaj też już wiem, co tu jest, wyczułam. A jest super, że mi to przyszło. Więc co? Przyniosłam tutaj ten album, żeby go schować. Kurczę, że on był ostatnia sztuka. Żałuję, bo naprawdę, naprawdę dużo jest. I tak sobie pomyślałam, o tutaj mam nawet, mogę Wam pokazać mojej Nikolusi. No może nie jest to super jakość, bo to telefonem w szpitalu, mój telefon jakoś słabej jakości miał aparat. Ten też podobno miał mieć, co kupowałam telefon, nowy telefon, podobno super jakość, dlatego go w sumie wybrałam. W rzeczywistości mój mąż ma lepszą jakość niż ten mój. No właśnie. I no tutaj już mam napisane, że to w szpitalu pierwsze zdjęcia, ale On ma tyle tych przegródek, dużo, że ja muszę to wypełnić. No i żałuję, że tylko jeden, naprawdę. A ja tak sobie pomyślałam, że może chcecie takie z przeszłości porównanie zdjęć, jak wyglądałam kiedyś, a jak teraz. Chyba coś właśnie kiedyś pytałam o to. Patrząc na niektóre zdjęcia ostatnio, nawet stąd, bo tutaj mam zdjęcia, ale już o takiego większego formatu. O, to mogę Wam pokazać takie. No. Że ważąc praktycznie 2 kilo, 1,5 kilograma więcej wtedy niż teraz, wyglądałam, nie wiem jak, <laughs> tak grubo na buzi, pyza. No właśnie. Dobrze, zabieram się za chowanie tego albumu. Tu mam jeszcze trochę miejsca, tylko że ja naprawdę mam tyle zdjęć. Ja kiedyś z aparatu na płytę zgrywałam, bo kiedyś to tak było, że trzeba było płytę włożyć. To ja na takiej jednej płytce mam około 600 zdjęć. Oczywiście już poprzebieranych już, tak, więc... A takich płytek mam chyba z 10. No i te karty pamięci i w ogóle... Ale ja kocham zdjęcia. Takich albumów ja naprawdę mam cały taki wielki karton, jak Nikola ma na zabawki. Ja mam cały wypełniony albumami. Muszę wywołać zdjęcia nawet z panieńskiego swojego. Wiecie, że mam jeszcze nie wywołane. Może dużo tych zdjęć nie jest, bo nie wiedziałyśmy, czy możemy sobie robić zdjęcia z tym panem. <laughs> Kto wie, to wie. No a później powiedział, że tak. No i tam mamy chyba z 2 zdjęcia z nim, kilka z panieńskiego mojego wieczoru tam razem. No właśnie. Także trzeba to wywołać, żeby to nie zniszczyło się. Więc co, kochani, ja zabieram się za chowanie, piję kawkę, robię śniadanko Nikoli i w ogóle, wiecie co, to cały czas czeka. Cały czas czeka na to, by zrobić to. Cały czas czeka na wenę. Na dzień mamy już mam prezent, kochani, i nawet tą karteczkę. Więc właśnie, zanim mi się podładuje aparat, to ja Wam pokażę, jak robiłam kartkę z okazji Dnia Mamy, samodzielnie zrobioną. Więc teraz Was zapraszam na taki przyspieszony filmik. Mam nadzieję, że to będzie krótkie, a w międzyczasie podładujecie mi się, więc mam nadzieję, że miło obejrzycie to i czekam na Waszą opinię, czy Wam się to spodobało. Dodam tylko, że zabrakło mi koloru jednego i musiałam wykorzystać dwa, ale na pierwszy raz naprawdę mi się podoba, więc zapraszam Was na oglądanie DIY.
I jak Wam się podobała <laughs> laurka? Przez ten czas naładował mi się aparat, wyjęłam moje kwiatki, które przezimowały. Jak one się nazywają? Goździki. Przed chwilą świeciło słońce, ale teraz to chyba zaraz znowu lunie. Już któryś raz dzisiaj. Troszeczkę mizernie wyglądają, ale myślę, że odbiją. No właśnie tak one wyglądają. Widzieliście, kwiatuszki tam są, no troszeczkę tych listków trochę mniej jest, ale wydaje mi się, że odbije. Deszcz za chwilę będzie padać, niebo ciemne, widzicie. No właśnie, a ja tak to kucnęłam z tej strony, bo wzięłam sobie w końcu te worki próżniowe, wyjęłam, te co kupiłam, tutaj mam te dwa, 70 na 90, 50 na 65. Mam nadzieję, że mi się kurtki zmieszczą do tego 70 na 90 worka próżniowego. Wyjęłam tutaj koc, który tak naprawdę dużo miejsca zajmuje, a nie będę go korzystać. Dopiero wyjmę go na święta Bożego Narodzenia. I tu mam troszeczkę kurtek. Nie wiem, czy wy nawet widzicie kurtkę męża, Nikoli. No i dwie moje, które no one dużo miejsca zajmują, ale wiem, że jak włożę je do takiego worka, mam nadzieję, że to się zmieszczą, to to wszystko zajmie mi troszeczkę miejsca, może tak jak jedna wielkościowo jedna kurtka, a nie raz, dwa, trzy, cztery kurtki. No koc i jeszcze, no właśnie jeszcze mam tutaj torbę, wielką torbę z różnymi szalikami, czapkami i to też bym chciała zmieścić do worka właśnie tego próżniowego. Tylko pewnie do tego jednego nie wejdzie, najwyżej do tego mniejszego. I tutaj koc taki gruby jest, też bym go chciała. Na razie go tu położyłam, bo się Nikola przykrywała. Też bym go chciała do worka. Bo mam mniejsze i cieńsze, a ten gruby to no, może na takie chłodniejsze dni. No właśnie, więc zabieram się za to. Obiad już mam naszykowany.
Właśnie, zobaczymy. O, no proszę, deszcz już pada. Więc mam nadzieję, że te moje goździki odbiją i będę się nimi cieszyć i w tym roku. A że zima była taka, jakaś była, czyli nie było, <laughs> to one po prostu przezimowały. Oczywiście nie na zewnątrz, tylko były schowane. No i jakoś tak przeżyły. Nie były podlewane, tak jakby uschły, zamroziły się i teraz znowu odbiły. Podlałam je porządnie, teraz je deszcz opłuczę jeszcze lepiej z tego kurzu i zobaczymy. Mam nadzieję, że odbiją, bo one żyją, przecież żyją. Dobra, kończę gadanie i chowam te kurtki zimowe, zobaczymy, czy mi się zmieści. I zobaczycie, ile to miejsca zajmie, jak odcisnę, odciągnę, odsysę <laughs> powietrze. Zobaczycie to. Deszczyk, deszczyk, a ja zapomniałam, że na dworzu jest poducha. Więc troszeczkę sobie zmokła, ubrudziła się, muszę to przetrzeć. No, bez poszewki poducha, wietrzyła się, bez waty, bez jakichś kulek i w ogóle poducha prawdziwa, jak ze wsi kiedyś skubali kaczki, gęsi i pióra były kiedyś, takie były poduszki. Nawet pamiętam, moja babcia tak robiła. No i to jest poduszka właśnie z pierza. No jak ktoś jest alergikiem, to nie wiem, czy może, ale porządna poducha, tu jest sucha, <laughs> a tutaj jest mokra. Więc wietrzenie spłukanie musi teraz wyschnąć, a miałam ją dzisiaj Nikoli włożyć, bo była bardzo długi czas u mojej babci i ja zapomniałam o niej, bo dostaliśmy od mojej mamy dwie takie. No i pod jedną śpi mąż, a pod drugą ja nie mogę, bo tam jest za dużo jej, ja muszę mieć płasko i mam ostrość. I ona tak leżała, leżała, aż w końcu pojechałam po nią, wywietrzyłam. Teraz już prawie się wyprała i chciałam Nikoli włożyć, zmienić poszewkę na to, ale teraz jest mokra. Teraz musi znowu wyschnąć. <laughs> A wy śpicie pod takimi poduszkami, czy pod poduszkami takimi z watą? Nie wiem, jakie wypełnienie mają poduszki nawet. Ja mam na pewno z jakimiś takimi granulkami, ona jest taka płaska. Pod taką nie mogę, chociaż ona naprawdę jest mięciutka. Bardzo jest mięciutka, ale i teraz bardzo mokra. Ale leje niesamowicie. Dobra, biorę worek i zabieram się za te kurtki, bo nie mogę na to patrzeć.
Wszystko weszło. Jest tego dużo i teraz zabieram się za najgorszą część, czyli zamykanie tych zatrzasków. Jedna z Was pisała mi, że u niej te worki się nie sprawdzają, bo te zatrzaski nie trzymają. Powiem Wam tak, ja tym takim suwaczkiem przejeżdżam, ale jeszcze dla pewności dociskam palcami, bo mimo że ten suwak powinniśmy docisnąć, on nie łapie i nie zamyka tych wszystkich ząbków, no i przez to powietrze ucieka, no i to nam nie chce odessać, dlatego ja jeszcze dociskam palcami. Więc na razie tego jest dużo, ale jak odejdzie powietrze, to zobaczycie, jak to mało miejsca zajmuje. Odessane, odessane, trochę hałasu, ale bardzo szybko odessało. Jeszcze te wszystkie zatrzaski posprawdzałam. Gdybym włożyła może bez tego kocu i bez tych szalików, czapek, to pewnie to byłoby chudsze. Ale też nie chciałam już marnować tego mniejszego, bo on mi się przyda na poduszkę jedną, taką mniejszą. I akurat ona tu wejdzie. No właśnie, ale zobaczcie, ile tutaj jest. Trzy duże kurtki zimowe i jedna mała zimowa, plus nie wiem ile tu jest szalików, czapek i rękawiczek. A i jeszcze koc. Więc zobaczcie, nawet gdzieś do łóżka. I ciężkie to jest. Więc super sprawa. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość w tym vlogu, co tam ciekawego u mnie słychać. I co? I przychodzę do Was jeszcze już tak z końcóweczką. Zabieram się za wstawianie obiadu. Deszcz już przestał padać. No właśnie, przyszłam Wam pokazać jeszcze moje dwie nowości. Tak naprawdę może nie nowości, bo ja już je znam od długiego czasu, a mianowicie chodzi o markę Avon i o dwie buteleczki perfum, niebieska i turkusowa. A jak się nazywają? Proszę bardzo. Pur Blanca z Avonu. Cudownie, cudownie pachną. Miałam już wszystkie.
Niektóre kilkakrotnie, te też kilkakrotnie. No, mam jedną o zapachu Harmonii, tą turkusową, pięknie, delikatne, kwiatowe zapachy. Nie są to takie ulepki jak kokos czy wanilia. Kiedyś w ogóle miałam taką schizmę na takie zapachy, ale czasami mam jeszcze niektóre takie zapachy. Używam ich rzadko. To zależy od ochoty. Jak mam ochotę na coś takiego słodkiego, kokosowego, waniliowego, to używam. Ale najczęściej lubię coś takiego kwiatowego. Tak, to jest Harmonii, a to jest Elegancji, czyli taki niby elegancki. No cudownie, cudownie obydwie pachną. Mamy tutaj w ogóle, ile tu jest mililitrów? 50 mililitrów, buteleczka taka podłużna, nie jest jakaś o dziwnym kształcie, więc wpasuje nam się w każde miejsce gdzieś na półce. Wszystkie buteleczki tak samo wyglądają. Ciekawa jestem, czy wy używacie i czy znacie. Nie są to jakieś mega, mega mocne, znaczy mega, mega długotrwałe perfumy. Chociaż w sumie powiem Wam, że ja jak się psiknę, to nie czuję perfum. Chociaż niektóre są takie mocne, że czuć je długo, ale jak zdejmę ubrania i przebiorę się już później w piżamę i później te swoje ubrania wrzucam do prania, do kosza, do prania, to czuję ten zapach. No one są... pięknie pachną. O, ojej, jak ja lubię ten zapach. Normalnie uwielbiam, dlatego zaopatrzyłam się w kolejne dwie buteleczki. Nie wiem, ale no uwielbiam tą Purblankę i ją pamiętam od czasów, może nie liceum, bo w liceum ja jeszcze tak za Avonem to tylko chyba miałam kulki te brązujące. Kto śledzi Avon, to wie, zresztą teraz dalej są te kulki i ja też mam nawet. Kupiłam sobie nowe, ale ich nie używam, to więc nie wiem, po co kupiłam. No właśnie, używam je, matko, nie wiem, 15 lat, więcej. Oczywiście nie codziennie, bo no nie codziennie ten sam zapach, mieszam sobie raz taki, raz taki różnych firm, ale lubię ten zapach. A teraz czuję, cudownie pachnie Purblanka. A Wy lubicie Purblankę? Znacie jakieś perfumy z Avonu? Bo ja tak, no nie wszystkie. Kupuję zazwyczaj tylko te sprawdzone i które wiem jak pachną i jak ładnie pachną, bo ostatnio też się nacięłam, zamówiłam sobie takich, których nie znałam, no i jednak to nie mój zapach. I co? Mam pytanko do Was właśnie tak teraz już na koniec, jeśli tutaj ktoś teraz właśnie ogląda mnie. Czy chcecie w kolejny film rzęsy, czyli przyklejanie rzęs, czyli taka pogadanka przy kawie rano pewnie, jak ja przyklejam sobie rzęsy. Nie pamiętam jak to robiłam, jak to wyjdzie. Czy haul z AliExpress. Bo teraz przed tym jest haul, teraz będzie vlog i właśnie rzęsy czy Ali. Czekam na Wasze opinie, na Wasze propozycje, jak to powiedzieć. Tak, więc czekam na Wasze propozycje na dole. Ali czy rzęsy. A na dzisiaj pa, pa, pa.